Zmiany w ełckiej pływalni. Na dnie jednego z torów basenu sportowego stanęła metalowa konstrukcja. Powoduje ona spłycenie toru do głębokości maksymalnie metra i 10 centymetrów, tak by najmłodsi i najmniejsi wzrostem goście pływalni mogli się uczyć pływać. Wcześniej takiej możliwości nie mieli. W tym celu była wykorzystywana płytsza część basenu rekreacyjnego.
Wypłycenie toru ma znaczenie dwojakie. Po pierwsze chodziło nam o to, by dzieci mogły w komfortowych warunkach uczyć się pływania. Mówię tutaj o tych najmłodszych dzieciach, także najmniejszych dzieciach, najniższych wzrostem. Poza tym oczywiście chodzi o komfort pracy instruktorów i trenerów pływania.
Do realizacji tego pomysłu MOSiR przygotowywał się od dłuższego czasu. Konstrukcja ze stali nierdzewnej i z płyt rubelitowych kosztowała ponad 40 tysięcy złotych i będzie oddzielona barierkami od pozostałych torów. Podobna jest w Centralnym Ośrodku Sportu w Spale. Tę ełcką przetestowali już uczniowie podstawówek.
Jak coś nie wyjdzie i tak oto można ustać i nic się nie stanie. Że w ogóle nie można na tym utonąć.
Trzeba się tak ruszać cały czas.
Teraz pływania będą mogły się uczyć nie tylko dzieci. Swoje umiejętności mogą tam doskonalić także dorośli, którzy niezbyt pewnie czują się w wodzie. Na taką konstrukcję bardzo długo czekała pani Halina.
Tutaj czuję się bezpieczniej. Tam z takim, na tamtym torze z duszą na ramieniu pływam, a tutaj tak zupełnie spokojnie, swobodnie.
Spłycenie toru to wstęp do poważniejszych zmian w basenie rekreacyjnym. Zyska jaccuzi, z którego znikną zjeżdżalnie na rzecz większej liczby leżanek. Atrakcje wodne zostaną przeniesione do basenu rekreacyjnego. Będzie ich także więcej.
Musieliśmy właśnie wypłycić to dno po to, by już nauka pływania nie odbywała się w płytszej części basenu rekreacyjnego, by ten właśnie fragment naszego parku wodnego mógł służyć tylko i wyłącznie do zabawy, do rekreacji, do wygłupów naszych najmłodszych gości.
Z nowego toru dzieci będą mogły korzystać już za kilka dni. Stuprocentową funkcjonalność tor będzie miał 1 września. Będzie tam także miejsce do aquaspinningu.